Ha, ha, ha! Mówiłem, mój plan był świetny!
Ta wredna kocica Toralei nie przepuściła okazji, żeby nas zdradzić.
A gargulce bardzo chętnie połknęły haczyk. To jest ich słabość.
Nie wiem, jak to się stało, ale wygraliście. Macie swoje głupie godło. Zasady to zasady. Teraz wy bierzcie nasze godło.
Tak, właśnie! Dawajcie! Godło! Dawaj to godło, ty masz karą!
Nie, to jest przegięcie! Jeśli je weźmiemy, wasza szkoła będzie się rozpadać i wszyscy będą nieszczęśliwi. Dlaczego wciąż musimy to robić?
To jest tradycja.
Ugh, I znowu to straszne słowo. Tylko dlatego, że coś jest tradycją, nie znaczy, że jest dobre. Według tradycji dziewczyny nie mogły jeździć na wrotkach, a wilkołaki i wampiry nie mogły chodzić do jednej szkoły. Takie tradycje prowadzą do podziałów między nami. Sport powinien łączyć potwory. Zatrzymaj godło.
Wiesz co? Jesteście w porządku. Jak na bandę dziewczyn.
O, o, mój moduł równowagi.
O! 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 Mmm. Clawdeen, twoja noga już wydobrzała, widzę.
E, na mnie rany goją się jak na psie.
Mhm. Dzięki.
I tak grupa straszyciółek przełamała tradycję i sprawiła, że Max stał się sportem dla wszystkich.